To stanowisko prezydenta uznajemy za tak kuriozalne w swojej treści, że tym razem postanowiliśmy się w postaci tej konferencji do tego stanowiska odnieść. Pierwsza taką rzecz, która już trochę naprawdę <laughs> zaczyna nas denerwować, to już mało powiedziane, ale zakrawa na jakąś taką kpinę, to rozczarowuje nas fakt, że pan prezydent ciągle mówi o konieczności merytorycznej dyskusji. Tymczasem tą merytoryczną dyskusją są kolejne manipulacje, które zawiera to stanowisko pana prezydenta. Bo tak naprawdę z jednej strony wskazuje, że wszystkiemu oczywiście jest winna mniejszość niemiecka, butuje wszystkie protesty i tak dalej, i tak dalej, a w kolejnym akapicie mówi o tym, że 80% mieszkańców tych gmin nie ma żadnego związku z tą mniejszością. No to z jednej strony pan prezydent wynosi naszą rangę i nasze możliwości organizacyjne bardzo, bym powiedział, wysoko, a z drugiej strony sam wskazuje w swoim oświadczeniu parę punktów dalej, że przecież 80% mieszkańców nie ma z nami nic wspólnego i my to też podkreślamy, że protest jest protestem społecznym. To przecież widać poprzez ludzi, którzy się tam wypowiadają, którzy zabierali głos podczas spotkań. My to też czytamy, oglądamy w prasie, w mediach, przecież widzimy, kto zabiera głos, odbieramy te sygnały. I są to też mieszkańcy, byli mieszkańcy Opola, ludzie, mówiąc najogólniej, z większości polskiej, którzy są oburzeni sposobem i formą dyskusji. Zupełnie też nie rozumiemy, co ma w sprawie powiększonego Opola kwestia wieloletniej migracji za pracą, jednej z najniższych dzietności i szybko starzejącego się społeczeństwa. Bo tutaj, tak idąc zupełnie na logikę, tak, czy pani, która dzisiaj mieszka w Czarnowąsach i ma, nie wiem, jedno dziecko, nagle po tym, jak stanie się mieszkanką Opola, będzie chciała mieć tych dzieci 5? No chyba że pan prezydent zacznie wyłączać światło w Opolu. Jeżeli taki jest cel działania prezydenta, no to rozumiem, że jakieś efekty co do dzietności będziemy mieć, ale samo przesunięcie granic niczego nie zmieni. Tak samo jeżeli chodzi o kwestię zatrudnienia. No co zmieni w fakcie zatrudnienia, że ktoś dzisiaj mieszka albo migruje zarobkowo, będąc mieszkańcem, nie wiem, Borek czy Chmielowic, fakt, że on administracyjnie przestanie być mieszkańcem gminy Chmielowice, czy gminy Komprachcice, przepraszam, czy gminy Turawa, czy gminy Dobrzeń Wielki. Przecież to w jego życiu nic nie zmieni. On dalej będzie musiał gdzieś za tym chlebem jeździć i ta zmiana administracyjna niczego w tej kwestii nie zmieni. Co zmieni zmiana administracyjna granic w kwestii starzenia się społeczeństwa? Czy mieszkańcy Opola się będą wolniej starzeć? No przecież to jest wprowadzenie dyskusji, proszę Państwa, do jakiegoś dzisiaj absurdu i my zamiast tej dyskusji merytorycznej mamy dyskusję coraz to bardziej na faktach niepotwierdzonych, manipulowanych, krojonych pod pewien dziwny obraz rzeczywistości, który nie ma nic wspólnego z realiami. Mało tego, w naszym stanowisku, którego de facto chyba dla nikogo nie jest zaskoczeniem, z wyjątkiem pana prezydenta, po raz kolejny powołaliśmy się na prawodawstwo polskie i europejskie. I będziemy się na nie powoływać. Tak samo jak na to prawodawstwo powołują się polscy politycy, którzy bronią praw mniejszości polskiej na Litwie.
Jest takie wystąpienie, do którego również odsyłamy, świętej pamięci już posła Górskiego, który właśnie w tej kwestii zmiany granic administracyjnych, zmiany okręgów wyborczych odwoływał się w swojej interpelacji poselskiej parę lat temu, jeżeli chodziło o kwestię Polaków na Litwie. Nie robimy w tym zakresie nic innego. I mało tego, powiem jeszcze jedno, że to nie mniejszość niemiecka ustanowiła prawo o mniejszościach. Nie mniejszość niemiecka ratyfikowała Konwencję ramową praw mniejszości. To zrobił polski suweren, polski parlament i polski prezydent, podpisując i ratyfikując te dokumenty. Więc nie można dzisiaj opowiadać, że my wyciągamy jakąś kartę narodowościową, jeżeli tą kartę wprowadził polski suweren w postaci polskiego parlamentu. Nie bez powodu zresztą, bo jak się okazuje, gdy gdzie indziej dotyczy kwestia Polaków w Niemczech, to się na nią chętnie Polaków na Litwie, to się na nią chętnie powołujemy. Gorzej, jeżeli to dotyczy lokalnej kwestii mniejszości niemieckiej. I ostatnia kwestia, którą ja bym chciał poruszyć, to jest kwestia, że pan prezydent sugeruje, że powinniśmy się zajmować głównie oświatą i kulturą i nawet mówi o tym, że to są główne problemy, które poruszamy na zjeździe. Nie wiem, skąd pan prezydent to wie, bo nie widziałem go na naszym zjeździe sobotnim, więc nie wiem, skąd taka wiedza. Niemniej jednak ja bym zwracał uwagę na fakt, że gdybyśmy się tym nie zajmowali, to dzisiaj Opole nie ma kolejnych inwestorów, którzy przychodzą właśnie z tego powodu do tego regionu, że jest tutaj kapitał niemieckojęzyczny. I zachęcam pana prezydenta, żeby od czasu do czasu odwiedził te firmy, które zatrudniają niemieckojęzycznych pracowników i zapytał, skąd są ci pracownicy. Bo nie są to faktycznie mieszkańcy Opola. Tylko teraz są to mieszkańcy okolic Opola, ale są to też mieszkańcy Strzelec, Kędzierzyna i innych miejscowości z całego województwa. Tylko teraz idąc logiką stanowiska pana prezydenta, oznaczałoby to, że w kolejnym kroku należy przyłączyć również Strzelce i Kędzierzyn-Koźle. No bo skoro przyjeżdżają tutaj do pracy, skoro tutaj się kształcą, no to należałoby to też przyłączyć do Opola. To jest absurdalna dyskusja. Skończmy z tym. Zacznijmy dyskutować merytorycznie o faktach, o wydarzeniach, o tym, co faktycznie ta zmiana ma wnieść. Bo na razie tego nie widzimy. Widzimy tylko emocjonalne wypowiedzi pana prezydenta, które nic tak naprawdę do rzeczowości tej dyskusji nie wnoszą. Tyle z mojej strony. Jeszcze jedną kwestię, jeżeli chodzi o tę edukację, o czym bym zapomniał, to tutaj mamy wspólne działanie do stworzenia faktycznie, w którym pan prezydent chwali się swoją oświatą. Złożyliśmy prośbę, aby wsparł naszą ideę stworzenia Centrum Edukacji Mniejszości Niemieckiej, elementu, który jest zapisany w strategii rozwoju oświaty mniejszości niemieckiej, rządowej strategii od 2006 roku. Jaka odpowiedź pana prezydenta? Nie ma na to miejsca w Opolu.